Siemasz Tomek, wiesz co? Tak sobie przemyślałem, że może bym chciał wejść w ten twój biznes. Możesz mi powiedzieć, ile u ciebie zajmuje na przykład montaż kuchni u klienta? No jasne, że ci mogę powiedzieć. E, Tylko wiesz, to zależy, czy montaż idzie dobrze, sprawnie, czy są jakieś komplikacje. Dobra, załóżmy, że są jakieś komplikacje. No tak, jak są komplikacje, na przykład krzywe ściany, gdzie blendę trzeba docinać po kilka razy, yy, bo jest tak nierówno. Z blatem to samo, trzeba docinać po kilka razy i zrobić z niego banan, plus łączenie frezowane, plus rozmowa z klientem kilkanaście razy. No to to generuje czas i w sumie to na dobrą sprawę to nawet jestem w stanie montować w porywach do pięciu dni. pięć dni trochę jest. No dobra, ale no powiedz, co wtedy, jak już jest wszystko ok, bo masz wszystko yy, dobrze zrobione. No wiesz, jak jest dobrze zrobione, to już zupełnie inna bajka. No, gdy mam wszystko już przygotowane w większości na, na warsztacie yy, i wszystko, yy, proste ściany, wszystko proste, nie trzeba bla- blatu docinać, parapet. Uff. No to mówię, tak jak mówiłem, zupełnie inna bajka, to jestem spokojnie w stanie zejść do pięciu dni spokojnie.